Cześć, tu Baca, Artur Bacowski. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego odcinka zmagań moich z dietą, którą wprowadziłem sobie na własne życzenie dosłownie 30 dni temu. Takie burgery, które tu widzisz, smakowały mi tak jak i Tobie smakują z całą pewnością. No, ale postanowiłem, że przez 90 dni będę walczyć ze swoimi nałogami, będę walczył ze swoimi zmaganiami, będę walczył z przyzwyczajeniami i walczę z nimi. No to powstała sakiewka pełna niespodzianek. Było 20 deko kurczaka, a tak naprawdę w tej chwili waży to już pół kilograma. Dlaczego? Bo w środku dużo pomidora, dużo warzyw, dużo cebulki, dużo czosnku, mega dużo przypraw. No i co? Można? Można. Hopsasa. Elegancko i teraz patrzcie za to. Hopsasa, jest i baca. A teraz patrz na te luzy. Spodnie popodwijane razy 3 i obczaj. A ile radości. Ale nawet tutaj zeszło. I tu zeszło. I tutaj. To wszystko było na mnie ponapinane. A teraz? I czy ja się czuję lepiej? Czuję się zawodowo, czuję się perfekcyjnie i ćwiczę swoją siłę woli. To jest bardzo ważne. I tobie też polecam, bo jeszcze ci kolana za to podziękują. Ty Mojzesie. O właśnie takie hot dogi mi się marzą, widzicie? Hopsasa. To wiecie co, tutaj jest też Basia. I Basia, co zrobiłaś?
Z czym?
No powiedz, co postanowiłaś.
Jestem na diecie.
Od kiedy?
Od 3 dni?
Co jadłaś na śniadanie?
Jajka 2.
Co na obiad?
Jeszcze nic.
<laughs> Ja też.
Ale Baca robi sakiewkę i się podzieli ze mną.
<laughs> Muszę wam powiedzieć prawdę, bo każdy ma chwilę słabości. Wczoraj woda ognista poleciała, zastąpiona ziemniakami, kaszą, ryżem <laughs> i delikatnie człowieka zassało. No i przyznaję, wczoraj się złamałem. <laughs> Zjadłem pierniki. <laughs>
Ile zjadłeś?
No trochę. <laughs> Ale przepraszam, sam siebie. No i was. No podjadłem, ale muszę wam to powiedzieć. No. Wczoraj naprawdę podjadłem. No baca, zmieńcie! <laughs> Ale trzymam dalej dietę i będę ją trzymał. No i walczę dalej. No. Przecież jestem tylko człowiekiem. Miałem prawo się przełamać, nie? Tak jak ty czasem masz prawo się przewrócić. Ważne, żeby nie popełniać błędów i nie podjadać pierników. No bo wolę być młodym hopem jak starym piernikiem. <laughs> Cześć. No i co, dobry człowieku, pewnie zastanawiasz się, czy dołączyć do tego wyzwania, czy warto zmienić swoje nawyki na te 90 dni, spróbować zrobić coś fantastycznego. Coś dla siebie, coś dla własnego zdrowia, coś dla bliskich, coś dla kolan, coś dla wątroby, coś dla trzustki.
Jeżeli się zastanawiasz, czy warto, zapraszam Cię do obejrzenia pierwszych odcinków. Pierwszego, drugiego, trzeciego, kolejnego, bo to już chyba 27 odcinek, który nagrywam. I specjalnie to wszystko dokumentuję, żeby pokazać Tobie, jeżeli jesteś typowym niedowiarkiem, że naprawdę warto walczyć ze swoimi przyzwyczajeniami i warto zmienić swoje życie na te 90 dni raz w roku. Później po tej diecie, kiedy ona się zakończy, aby nie doszło do efektu jojo, co będzie trzymać 6 dni się tego, co jest dziś, a jeden dzień bawić się i żyć. Można? Można. Wszystko siedzi w głowie, tu jest wszystko zakodowane. Zapraszam Cię, żebyś się zmobilizował i dołączył, bo wyzwanie jest ciężkie, ale efekty widoczne. Trzymaj się, dzięki, że jesteś, daj suba, oznacz znajomego. Cześć!